Cześć, witajcie, z tej strony ja, Miss Tysia Msp, a dzisiaj zagramy sobie w grę o tych, jak to się mówiło, o tych hakerach, co podobno mają po prostu napaść na grę i usunąć ją. Więc spróbujemy zagrać w ich grę, bo stworzyli, więc zaraz sobie nią wpiszę, więc jak chcecie, możecie też w nią zagrać. Czekajcie. Może ją spotkamy. A jeśli dacie tam dużo łapeczek w górę, jeszcze nie wiem, to może napiszę do niej i może mnie zhakuje. Ale to musi być dużo łapek w górę, więc wchodzimy w konto. Zobaczcie sobie serwery. No, jak to nie chcę, proszę. A, są już, dobra. O, tu na przykład boję się trochę. No, ale wchodzimy. Więc czekamy, czekamy. Niech się ładuj Robloxie, proszę cię, ładuj się. Dobra, ładuje się już, dobra. Więc zaczynamy, tylko sobie troszeczkę podgłoszę, nie tak głośno też. Okej. Gdzie jest ta bum? Ale jakieś oryginalne. O, to chyba ona. A nie, to nie ona. Czekaj, gdzie ona? Ta pani bum bum. Bum bum, bardziej bum bum. Jakieś banki. Kto to? Nie, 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 nie dodaję, nie, nie. Czekajcie. Czekaj, gdzie jest ta prawda? Tu jest chyba. O, tu jest Hakme. Bun, bun. Nie, powiem ci nie kto tu kto jest kim. <laughs> Nie wiem, kto tu kto kim jest. Dobra, wyjdźmy z tej gry. I jeszcze sobie dzisiaj zmienimy awatar na noba, bo jak ma być jutro ten atak, więc ja sobie już zmienię na takiego nubka. Ja się trochę boję. Nie wiem, ciekawe czy to jest prawda. Więc awatar. A jeśli chcecie kodziki do Arsenal, to napiszcie koniecznie w komentarzu, to ja to oczywiście zrobię. Dobra. Ściągamy sobie wszystko, albo nie wszystko. Czekajcie. Maseczkę już sobie zadajmy. Tak.
Jeszcze jakąś koszuleczkę. Koszulka była chyba na samym dole. Te spodenki. I koszulka. I jeszcze bym o czymś bardzo ważnym zapomniała. Musimy kolor skóry zmienić. O, tu jest ta koszulka. Trzeba tu się zmieniało skórę, a nie. Face. Chyba nie, tu nie. O, dobra, mam. Biały musi być. No nie, już mi się przypomina, pamiętam, jak kiedyś było. Tak. Więc wyglądam, jeszcze się nie zmieniło. Więc tak, zagramy sobie może w... A może nawet w ogóle nie będziemy grali. Jeszcze raz pojedziemy na ten czat. Jakoś tak, bum, bum. Ja nie pamiętam, jak to się nazywało, więc tylko napiszę bum bum. O, tu nawet wyskoczyło. Boję się trochę. Więc spróbujemy do niego napisać. A, i są jeszcze kilka hakerów. Też jeszcze nagrał ten filmik. Ale nawet dzisiaj o tym zrobimy. Będzie taki krótki film. Więc dzisiaj jest 19. Dzisiaj proponuję, żeby były dwa filmy naraz. Dobra, jesteśmy. Jak ja to wyglądam. Widać, że od razu mnie dodawają. Nie wiem, gdzie to. Nie ma ich chyba tutaj. A wiecie co, to jeszcze pokażę wam takich hakerów, którzy nie są tacy, którzy mają nas hakować. Grę Adopt Me. Ja za bardzo w nią nie gram, ale więc możemy zobaczyć, co to za hakerzy. A więc pamiętajcie, żeby dobrze napisać. To chyba tak, nie jestem pewna. Albo czekajcie, jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujemy. Czekajcie, jak...
Sorry, przepraszam za taką małą, że na chwilę będziecie czekać, ale muszę znaleźć tą nazwę. Miałam gdzieś na karteczkach napisane, więc... O, czekajcie, już mam. Już wam mówię. Przepraszam za tą przerwę, ale dobrze. Pomyliłam w ogóle jedną cyfrę. No, raz, live 6, 6, 6. Dobrze. O, jest, offline, to on. Zobaczymy jego. A nie, kto to jest? Ma jednego przyjaciela. To on jest tym ma zhakować Adopt Me. Podobno, że lata po Adopt Me i pisze Pets or Hack. Dobrze, zaczynamy do drugiego hakera. Ona jest teraz tiktokerką, bo widziałam nawet jej kanał na TikToku. Ja też zapraszam bardzo na mój TikTok, Tysia Oficjal, dużo się tam dzieje. Dobrze, to ona się nazywa... Nie, czekajcie. Tak, chyba tak. O, mam ją, też jest offline. Ona ma TikToka. Ma podobno, chce zhakować Adopt Me i tak dalej. Chce no różne gry zhakować. Tak się ona prezentuje. Uważajcie na nią, bo ona też może was hakować. Nie piszcie do niej, żeby jej was hakowała, bo może nie jest tym prawdziwym hakerem, ale lepiej do nich nie pisać. Więc to na dziś, może nie na dzisiaj wszystko, ale proszę was, abyście przebrali się za nowego skina i nie zapraszajcie ich do znajomych. Wejdźmy jeszcze na chwilkę na Adopt Me. Zobaczymy, co tam się dzieje i zakończymy ten odcinek. I myślę, że już chyba się nic nie działo na tym Adopt Me, ale myślę, że też coś może jeszcze być. Adopt Me od małego grałam, ale już tak za bardzo w to nie gram, bo już mi się po prostu znudziło. Bardziej wolę Arsenal lub RHS albo inne po prostu gry. Adopt Me gram bez kolegą, ale już nie tak za często. Już znudziły nam się te gry. Ale nie mówię, ludzie lubią to grać, niech sobie lubią. Ale lagi. Dobra, wyjdziemy z tym dorosłym. Aha.
Dobra. Zobaczymy, co tu się dzieje. Nawet wiecie co, wejdźmy sobie. Wiem, że teraz możecie wszystko białe widzieć. Ale jeszcze mam starego skina. Czekajcie, weźmy jakieś tutaj. Ale się tu pozmieniało. I to pewnie teraz odkryłam to. Pewnie wszyscy powiedzą, a dopiero to teraz odkryła. Mam białą skórę? Dziwne. Dobra, nie. Zobaczymy, kto tu jest. No, czyli to ja, dobrze. Na razie tutaj nikogo nie ma. Nikogo tu... Także na razie spokojnie. Ludzie są na lodzie. Ojej, co tu się stało? A, mogę jeździć sobie na lodzie. Dobra, nieważne. I tutaj coś się dzieje. A może coś napiszemy. Kto kojarzy? A, czekajcie, nie. Piszemy tak. Czy... No, czy wierzycie, czy... Czy wierzą? Ciekawe, co tu piszą. Zadałem mi pytanie, ciekawe jak teraz odpowiedzą. A źle napisałam. Dobra, chyba się dowiedzą, o co chodzi. Średnio. Ja też może za bardzo nie wierzę, ale wolę być już przygotowana. Też powiem wam też na serio, bo może ktoś chce tak gadać, ale... No, czyli jedna osoba nam odpowiedziała średnio. Powiem wam, że też nie pójdzie, bo to może być zwykły fake. Ale dla bezpieczeństwa możecie zrobić sobie te skiny. Nic wam się nie stanie wtedy. A nie grajcie w 20, a jak jeśli zagraliście, to napiszcie mi w komentarzu, co się tam działo, czy coś jakieś lagi były mocne, czy coś. Więc ja zakończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Dajcie subskrypcję, łapeczkę w górę, napiszcie komentarz, czy byście chcieli kody do Arsena, a ja oczywiście nagram i będziecie mi mogli U mnie będziecie mieli kodziki. Więc dziękuję Wam za oglądanie, życzę miłego wieczorku. U mnie już jest 17. A więc bye bye.